dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku powstał na piłkarskiej mapie nowy klub, który został zarejestrowany pod nazwą Kieleckie Stowarzyszenie Sportowe Korona. Jako symbol klubu wybrano stylizowaną koronę, główny emblemat w herbie miasta Kielce. Nadano jej nowoczesny kształt w kolorze metalicznym, jako że klub zrzeszał zakłady branży metalowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku żółto-czerwoni zanotowali pierwszy awans do drugiej ligi. Przez lata występowali na stadionie przy ulicy Iwana Koniewa, która później została przemianowana na ulicę Wojciecha Szczepaniaka. W dwa tysiące drugim roku klub zmienił nazwę na Kolporter Korona Kielce. Kolejne dwa sezony w wykonaniu koroniarzy kończyły się zdobyciem mistrzostwa odpowiednio w trzeciej i drugiej lidze. W dwa tysiące piątym roku żółto-czerwoni osiągnęli swój historyczny sukces dzięki awansowi do pierwszej ligi, która obecnie nosi nazwę P K O B P Ekstraklasa. pierwszego kwietnia dwa tysiące szóstego roku nastąpiło oficjalne otwarcie stadionu przy ulicy Ściegiennego. W tym okresie czasu był to najnowocześniejszy obiekt tego typu w Polsce. Korona zyskała nowy dom, noszący dziś nazwę Suzuki Arena. W sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim koroniarze poprzez zwycięstwo w barażach w heroiczny sposób wywalczyli kolejny awans do Ekstraklasy, a w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim do samego końca rozgrywek toczyli bój o pozostanie na najwyższym szczeblu rozgrywkowym. Poświęcenie, determinacja i walka żółto-czerwonych pozwoliły osiągnąć sukces, dzięki któremu Korona Kielce świętuje jubileusz swojego pięćdziesięciolecia w piłkarskiej elicie.
Dzień dobry, dzień dobry. O,
Dzień dobry panowie. Co to jakiś, jakiś zawodnik na, jakiś zawodnik na testy do korony?
Tu jest przedstawiciel, pierwszy strzelec Korony Andrzej Jur. Pierwsza bramka. Tam jest drugi Heniek Kiszki. Tam jest dalej Mieciu Mazur, najlepszy technik w Koronie Kielce. No i tutaj jest Igor Śmiałowski. No a tu Jan nieskromny Jan Czarnecki.
Słynna, słynna szmaja lewa.
Pomocnik. Pomocnik, lewa noga. Nieodzowny i niezastąpiony w tych latach. My budowaliśmy tą koronę siedem trzy, chłopie kochany.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Ważne są tylko te dni, które jeszcze przed nami, których jeszcze nie znamy. Poznamy niebawem najlepszą jedenastkę półwiecza Korony Kielce.
Bramkarzem pięćdziesięciolecia Korony jest Zbigniew Małkowski.
Bramkarz pięćdziesięciolecia, wielkie brawa!
W Koronie Kielce spędziłem piękne siedem i pół roku z różnymi przygodami, ale tego się nie da zapomnieć i jeszcze raz chciałbym podziękować, że mogłem reprezentować klub Koronę Kielce.
Hernani Jose da Rosa. Hernani, wielkie brawa!
Moje życie zaczęło od dwa tysiące piątego roku, jak trafiłem do Korona, trudną chwilę, ale udało mi się udowodnić, że jestem warty. Nie tylko tutaj, ale za całą Polskę reprezentowałem Korona, reprezentuję do tej pory. I myślę, że w Brazylii też jest takie małe miasteczko, które kibicuje Korony, które wiedzą i który jest żółto-czerwony.
Paweł Stano.
Witam Was wszystkich serdecznie, pozdrawiam Was. Bardzo się cieszę z wyróżnienia. Dziękuję za pamięć kibicom, sympatykom, dziennikarzom i wszystkim około piłki w Kielcach.
Ze środka obrony przenosimy się, drodzy Państwo, na bok.
Przemysław Cichoń.
Widzę tutaj paru, paru ludzi z lat dziewięćdziesiątych, paru ludzi z początku dwudziestego pierwszego wieku, co by nie powiedzieć. To tak naprawdę też wasze wyróżnienie. Maciek, Czarek, Darek Jańczak, Krzysiu Pyskaty, Jacek Kubicki, to ta stara gwardia, Paweł Kozak, Sławek Wojtasiński, minęliśmy się, ja byłem kajtkiem, kiedy, kiedy on już odchodził. No i tutaj tak patrzę, Paweł Sobolewski, Ryba, Hernani. To wasze wyróżnienie, dzielę się absolutnie tym, tym z wami, a Koronie życzę kolejnych pięćdziesięciu lat tylko w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Miłośnik hip-hopu, dobrego popu i Nutelli. Z miasta Łodzi ten piłkarz pochodzi. Paweł Golański.
Było mnóstwo ciekawych momentów, chwil na boisku, dużo poza boiskiem, ale to zostaje, to zostaje w naszym, w naszym e, środowisku.
Środkowym pomocnikiem pięćdziesięciolecia jest Edi Andradina.
Jak się patrzy na tej, na tej listę, to no, faktycznie macie rację, jestem najlepszy. <laughs>
Bardzo serdecznie
To był piękny okres i, i ten pamiętam będzie trzymać do końca życia. Dziękuję panu.
Człowiek, który przeszedł drogę od piłki ręcznej, gdzie poszedł na trening, ale mu się nie spodobało, więc trafił na ulicę Koniewa i został. Później został kapitanem, kiedy trzeba było, to jego karta zawodnicza została nawet zostawiona w Lombardzie, aby ratować Koronę Kielce. Koroniarz z krwi i kości. Drugi środkowy pomocnik pięćdziesięciolecia, Paweł Kozak.
Jestem jak do tej pory zawodnikiem, który zaczynał i kończył przy ulicy Szczepaniaka na małym stadionie kameralnym. Chciałem z tego miejsca podziękować wszystkim trenerom, którzy mi trenowali. Przede wszystkim trenerowi Czesławowi Palikowi, który nauczył mnie rzemiosła piłkarskiego, trenerowi Gąsiorowi, który, z którym zdobywałem największe wyniki, najlepsze osiągnięcia z klubem oraz wszystkim zawodnikom, którzy ze mną grali, młodszym i starszym. Bez nich nie byłoby mnie tutaj i dziękuję bardzo. Chciałem pogratulować obecnej Koronie utrzymania, bo naprawdę zrobiliście kawał dobrej roboty. Chociaż byli malkontenci i mówili, że będzie ciężko, ale trenerze Kamilu, jesteś wielki i drużyna też. Dziękuję bardzo.
Paweł Sobolewski.
W Kielcach spędziłem około dziewięciu lat. Był to cudowny czas, zarówno sportowy, jak i rodzinny. Zagrałem około dwustu meczy w najwyższej lidze, czyli w Ekstraklasie, dla jednego klubu, dla Korony Kielce. Jestem z tego dumny.
Ikona Korony Kielce, ulubieniec kibiców, piłkarz, który zawsze podkreślał, że ma koronę w sercu. Popularny Ryba.
Że nas by tutaj nie było, tych wyróżnionych osób, bo wiadomo, pięćdziesiąt lat, każdy bardzo mocno się przyłożył do tego, że Korona jest tutaj, gdzie jest, że możemy świętować, możemy się cieszyć z tego, że Korona jest w Ekstraklasie. Dlatego cieszmy się razem, że jesteśmy, doceniajmy to i miłego wieczoru wszystkim. Dziękuję serdecznie.
Mam przyjemność ogłosić, że napastnikiem pięćdziesięciolecia wybrany został Grzegorz Piechna.
Dziękuję za wybranie mnie najlepszym napastnikiem pięćdziesięciolecia Korony Kielce. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt.
Wiem, o kogo chodzi, bo się domyśliłem. Czy mam krzyknąć, czy wymówić au!
Co mogę powiedzieć? Cieszę się, że jestem częścią tej pięćdziesiątki, a najbardziej się cieszę z tego, że jestem częścią naszej bandy świrów, którą stworzyliśmy tutaj w Koronie. Myślę, że każdy w Polsce wie, kto to jest, że byliśmy naprawdę fajną ekipą, jedną wielką rodziną i nie tylko w drużynie, ale też z kibicami, bo to w tamtych czasach było różnie w klubie, ale myślę, że zawsze mieliśmy wsparcie z trybun, także dziękuję kibicom tym, co zawsze byli za nami na młynie, wszystkim chłopakom, z którymi miałem przyjemność grać, trenerom, rodzinie i miastu Kielce. Dziękuję.
Mamy Dream Team, ale nie mamy szkoleniowca. Zatem czas na kolejną kategorię.
Pan Włodzimierz Gąsior.
Lata, które spędziłem tu w Koronie, były to jedne z najlepszych lat mojej pracy trenerskiej. Spotkałem wspaniałych ludzi i to mi zostaje w pamięci. Jestem już u schyłku mojego życia i życzyłbym sobie jednego. Kamil Kuzera. Ciebie widzę tu na lata w Koronie Kielce. Widzę również piłkarzy, którzy grali w ostatnim sezonie. Życzę wam, prezesowi Pawłowi, żebyście utrzymali tą drużynę i ten trend, który Kamil Kuzera tu zapoczątkował.
Piłkarz pięćdziesięciolecia.
Jacek Kieł!
Przyjeżdżając tutaj, mając siedemnaście lat do Kielc, nawet w najpiękniejszych snach nie wyobrażałbym sobie, że będę tutaj stał podczas pięćdziesiątki Korony i odbierał taką nagrodę. Nie wiedziałem też, że, że Korona wryje się w moje serce tak bardzo mocno i, i moje serce stanie się żółto-czerwone. Każdy z nas w jakikolwiek sposób jest przykładem dla młodzieży, która bardzo mocno napiera, i mam nadzieję, że ci młodzi chłopcy, którzy, którzy zaraz będą pukać do pierwszego zespołu, bądź ci, którzy zaczynają, są takimi szkrabami, będą się wzorować na nas i będą robić wszystko, żeby za Koronę umierać. Dziękuję wszystkim zawodnikom, z którymi tutaj dzieliłem szatnię. Bardzo miło jest fajnie zobaczyć chłopaków, na których też się wzorowałem, chłopaków, z którymi kończyłem. Dziękuję Wam serdecznie za wszystko. Korona Kielce, A U. Pozdrawiam.
Oh, and it can't be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best, better than all the rest.
Najlepszy trener.
Niesamowite spotkanie, bardzo dużo przyjaciół z boiska i nie tylko. Bardzo się cieszę z tego wyróżnienia, jest to niesamowite, jest to najlepsze wyróżnienie i najcenniejsze, jakie kiedykolwiek w życiu dostałem.
Jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, ale tak naprawdę czuję, że każdy z nas tutaj powinien taką statuetkę dostać i się z tego cieszyć, bo naprawdę każdy bardzo dużo dał dla tego klubu.